Witam serdecznie wszystkich słuchaczy w wtorek dwudziestego drugiego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Krótkie nagranie odnośnie tutaj kanału Wojownicy Maryi, gdzie po prostu no, posłuchamy sobie razem, jak to właśnie kłamliwi kapłani K R K chcą ściągnąć przekleństwo na naród polski. Tytuł nagrania: Noc walki o błogosławieństwo dla Polski. Tytuł, no, brzmi dosyć, bym powiedział, ładnie, prawda? Noc walki o błogosławieństwo dla Polski. Kto będzie prowadził to nagranie? Ksiądz Dominik Chmielewski. No więc już chyba możecie sobie wyobrazić, jakie to błogosławieństwo będzie. A więc posłuchajmy. Posłuchajmy tych kłamliwych kapłanów K R K. Allora. <clears throat>
Polacy, macie Boga w sercach, macie krew w żyłach, macie dosyć niewoli i cierpienia. Podnieście się do powstania. Polska ma zachować swą wiarę, czystość obyczajów, szczere i gorące nabożeństwo do Matki Bożej. Jedyną bronią, której Polska używając odniesie zwycięstwo,
Nabożeństwo do Maryi. Tylko do niej nabożeństwo.
jest różaniec. Z różańcem w ręku módlcie się o zwycięstwo Matki Najświętszej.
Jako wspólnota wojowników Maryi, która tak licznie zjednoczyła się w nowennie do świętego Andrzeja Boboli, którą ukoronowaliśmy tym niesamowitym wydarzeniem w Strachocinie, kiedy zawierzyliśmy Polskę na nowo przez wstawiennictwo Królowej Polski Jezusowi Chrystusowi Królowi. My, wojownicy Maryi, tak bardzo zapraszamy
Okej. Słyszeliście, co mówi? Niby tutaj dla Jezusa takie rzeczy robią, a jakie chorągiewki powiewają? Święty jakiś Bobola i Maryja. A gdzie jest Jezus? A gdzie jest Jezus? Zobaczcie.
do świętego Andrzeja Boboli, którą ukoronowaliśmy tym niesamowitym wydarzeniem w Strachocinie, kiedy zawierzyliśmy Polskę na nowo przez wstawiennictwo Królowej Polski Jezusowi Chrystusowi Królowi.
My, wojownicy Maryi, tak bardzo zapraszamy wszystkich ludzi dobrej woli, rodziny, małżeństwa, ruchy i wspólnoty, aby dwudziestego szóstego na dwudziestego siódmego była to potężna modlitwa, która będzie walką o Boże błogosławieństwo dla Polski.
Bobola.
Pamiętacie, kochani,
Nie, to będzie walka o Boże przekleństwo dla Polski. Święty Bobola i Maryja.
taką noc walki przeżyliśmy już w Licheniu. Prawie dwadzieścia tysięcy ludzi zgromadzonych w Licheniu. Kilkaset tysięcy modlących się z nami przez złącza internetowe na całym świecie. Dzisiaj w różnych miejscach Polski organizujemy ten, to wydarzenie, Noc Błogosławieństwa dla Polski z dwudziestego szóstego na dwudziestego siódmego lutego. Chciałbym, żebyście, kochani moi, zobaczyli stronę błogosławieństwo dla Polski kropka p l, gdzie będzie mapka, gdzie będziecie moż-, mogli e, uczestniczyć w tej modlitwie w różnych miejscach e, Polski, gdzie będzie ta modlitwa przygotowana.
A gdzie Jezus? Bobola i Maryja.
Zaczynamy tutaj w Niepokalanowie z dwudziestego szóstego na dwudziestego siódmego lutego, ale równolegle tej samej nocy w różnych częściach Polski wojownicy Maryi, liderzy różnych ruchów i wspólnot będą organizować dla Was Noc Walki o Błogosławieństwo dla Polski. Wszystkie szczegóły są na stronie internetowej Błogosławieństwo dla Polski. Jeszcze raz zapraszamy wszystkich, którzy chcą modlić się z nami. dwudziestego szóstego na dwudziestego siódmego lutego. To może być nawet modlitwa w Twoim domu, w Twojej rodzinie, z Twoimi dziećmi. Wszystkie, cały schemat i struktura tej modlitwy będzie podana na stronie internetowej Błogosławieństwo dla Polski. Zachęcamy, żeby tam wejść i zaznajomić się z całym wydarzeniem. Ale to dopiero, kochani, początek, ponieważ każdego miesiąca będziemy w różnych ruchach i wspólnotach, z którymi się jednoczymy w tej jednej intencji o wylanie Ducha Świętego na Polskę. Będą różnego rodzaju inicjatywy, procesje różańcowe, procesje pokutne,
No jak katolicy mogą w takie bzdety normalnie wierzyć? Modlitwa o wylanie Ducha Świętego i to ma być tylko dlatego, że się będą modlić na różańcu do świętego Boboli i do Maryi, tak?
adorację Najświętszego Sakramentu za naszą Ojczyznę. Proszę Was teraz też o organizowanie tego, co przecież za czasów komunizmu było tak powszechne i miało tak wielką moc, żebyście zamawiali i organizowali się w mszach świętych za Ojczyznę. Tam, gdzie jest to możliwe, gromadźcie się i módlcie się za naszą Ojczyznę w waszych parafiach, w waszych miastach, w waszych rodzinach, w waszych wspólnotach. W tej intencji o nowe wylanie Ducha Świętego, Ducha miłości i prawdy na naszą Ojczyznę.
W naszej ojczyźnie króluje przecież Maryja, Królowa Polski. I ona najlepiej wie,
To są następne wierudne kłamstwa. Jeśli Maryja byłaby tylko królową Polski, to objawienia byłyby tylko i wyłącznie w Polsce. A są w Jugosławii, są w Meksyku, są gdzieś tam gdzieś indziej i przecież królowa niebios Maryja ponoć Polaków ciągle prosi, że mamy do niej się modlić, żeby Rosja oddała się pod jej, jak to, jak to jest, pod jej opiekę, tak? Polacy mają się modlić, żeby Rosja oddała się sercu niepokalanemu Maryi, tak? Czyją ona jest królową tak naprawdę?
jak bardzo potężną siłą jest modlitwa połączona z ofiarą i pokutą. Dlatego ta wielka nowenna za naszą ojczyznę, która będzie trwać nieustannie, każdego miesiąca będą organizowane różnego rodzaju
No muszę przerwać, bo normalnie, nie, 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 nie wiem, jak widzę mordę, tak powiem, mordę tego księdza Dominika Chmielewskiego, jak naprawdę takie rzeczy wygaduje, to naprawdę aż o pomstę do nieba woła, żeby go naprawdę w końcu Bóg ukarał, bo, bo to już nie da się tego słuchać, co ci kurde księża katolicy wyprawiają, do czego namawiają ludzi. Mnie normalnie... No, no, no,
y, zrywy modlitewne, szturmy modlitewne, akcje modlitewne połączone z ofiarą, połączone z pokutą. W lutym dwudziestego szóstego na dwudziestego siódmego Noc Walki Błogosławieństwo dla Polski, ale w kolejnych już miesiącach procesje różańcowe w intencji naszej Ojczyzny, adoracje Najświętszego Sakramentu organizowane w różnych częściach świata, tam gdzie jest Polonia, ale szczególnie w Polsce, w intencji naszej Ojczyzny.
jaka morda uśmiechnięta, no co mu tak pysk uśmiech rozrywa? Nie wiem z czego, z, z parafian idiotów robi.
Msze święte zamawiane o nowe wylanie Ducha Świętego na naszą Ojczyznę. Kochani, to jest szczególny czas. Niebo bardzo na nas liczy. Maryja Królowa Polski bardzo nam ufa i wierzy, że jej nie zawiedziemy. Wszyscy jednoczymy się dzisiaj w tej szczególnej modlitwie o Boże błogosławieństwo dla naszej Ojczyzny, przedstawiennictwo Królowej Polski, świętego Andrzeja Boboli, wszystkich aniołów i świętych, świętych polskich i błogosławionych, w tej jednej bardzo ważnej, fundamentalnej
A Jezus? Czemu nie wymieniłeś Jezusa?
wylanie Ducha Świętego, Ducha miłości i prawdy na naszą Ojczyznę.
Błogosławią nam ksiądz kardynał Kazimierz Nycz, ksiądz arcybiskup Andrzej Dzięga, ksiądz biskup Krzysztof Włodarczyk, ksiądz biskup Stanisław Jamrozek i wierzę, że wielu, wielu innych księży biskupów, którzy też dowiedzą się i będą błogosławić w waszych diecezjach tej niesamowitej akcji, która ma być nieustanną modlitwą za naszą ojczyznę. Nie możemy jej przerwać. Dlatego też błogosławię was całym sercem w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Odwagi! Polsko, wstań i walcz.
Dokładnie. Polsko, wstań i walcz z kłamliwymi kapłanami. Normalnie na kopach tego dziada wy, wykopać go sprzed tej kamery tam, gdzie to nagrywał. Naprawdę. Powinien takich kopów zebrać od rozsądnych naprawdę już nawet i katolików, którzy naprawdę nie, ja nie wiem, są jeszcze tacy katolicy, którzy nie mogą już zdzierżyć, tak jak ja, takich pierdół, które z tej naprawdę z ust tego kłamliwego kapłana Dominika Chmielewskiego wychodzą, gdzie namawia do takiego bałwochwalstwa. No normalnie nie da się tego słuchać. Naprawdę. Nie da się tego słuchać. Jak mu się morda od ucha do ucha cieszyła, że Polaków do bałwochwalstwa namawia i ściąga przekleństwo na Polskę.